Więc warto się zapytać dzisiaj Adriana Zandberga i partii Razem, co przez ostatnie półtora roku oni dokładnie zrobili poza gadaniem, bo nie zrobili nic. I ci, którzy dzisiaj władzy nie chcą wziąć, bo jest im wygodniej z perspektywy ciepłych stołków opozycji krytykować wszystko w czambu, niech się zastanowią, co to o nich świadczy, kiedy od 10 lat powtarzają ciągle to samo i nie udaje się zmienić niczego. Bo razem z partią Razem na przykład w poprzednich wyborach obiecywaliśmy rentę wdowią, ale to Lewica w tym złym rządzie Tuska ją wprowadziła. Razem z Adrianem Zandbergiem obiecywaliśmy wolną Wigilię, ale to Katarzyna Ueberhan w tym złym rządzie Tuska przewalczyła to z liberalnymi kolegami, koleżankami, a ja w Senacie wprowadziłam ustawkę chroniącą pracowników handlu przed dodatkową pracą w grudniu w niedzielę handlowe. Razem obiecywaliśmy, że zawalczymy o na przykład lepsze życie dla emerytów, że zawalczymy o ochronę pracowników, ale to Agnieszka Dziemianowicz-Bąk w tym fatalnym rządzie Tuska wprowadza właśnie ustawę, która będzie pozwalała do tego, żeby czas pracy na śmieciówkach liczył się do stażu pracy, żeby ci ludzie, którzy przepracowali w gastro po 10 lat, którzy pracowali na umowach zlecenia przez lata, kiedy wreszcie dostaną etat, żeby im się to liczyło do wysługi lat, do premii, do urlopu. To robi Lewica właśnie z tymi stanowiskami.